3, 2, 1. Siemanko, z tej strony Droździk, dzisiaj jest ze mną Creative. Tak. I jesteśmy sobie na serwerze HNS, takim pierwszym polskim HNS-ie, tak. I będziemy sobie grać rundkę.
A myślisz, że ja lubię?
O Jezus, nie lubię tej mapy.
<laughs> Ej, znowu mam lagi.
Może wyjdziemy, nagramy jeszcze raz.
Znowu mam laga, no ja nie mogę.
Ciężko się ukryć. Jestem liśćmi, lol.
Jestem craftingiem.
Czekaj, zmienię się w jakiś inny blok.
Jakby co by się ukryć, nie wiem.
Laka mam.
O, ukryję się w takim ciekawym miejscu, gdzie kryją się wszystkie craftingi ever.
Kurde, gdzie mam się schować?
Gdzie to jest?
To chyba cię widzę, wiesz? Jestem takim craftingiem tutaj też. Tylko całkowicie po drugiej stronie niż ty. <laughs>
No, o fuck, o fuck, o fuck.
Jesteś na dole w takim miejscu, gdzie jest dużo craftingów, nie?
Tak. Ej, on tu stoi, a ja stoję za nim i on mnie jeszcze nie znalazł.
What? Zabiję go! Aha, nie, dobra.
Ej!
Ja też. Ja też, jeszcze go uderzyłem, to jestem widoczny.
Hell. Dobra. Dzisiaj to może być ekscytujące.
What? Nie! Nie bij, nie bij.
O nie, dobra, klepie mnie. Mam laga, uciekam.
<laughs> Wow.
Ale ja uciekam.
Idę po ciebie. <laughs> Gdzie ty jesteś? Czekaj. O, widzę.
Dobra.
Wow, widziałem cię. Lolu, what the lucky.
Jeśli ktoś będzie to oglądał, to zobaczy, co się stało.
Jestem.
Dobra. Widziałem na dole tam w tym pokoiku z liśćmi kogoś.
Okej.
Ach, klepie mnie.
Okay. Gdzie tu ktoś może? Tu na górze się często kampią. What? Ale mam klatki.
Ja mam taki sposób, że jak widzę, że nie mogę na jakimś bloku stawać, to on jest...
Matko. To się nie będzie dało oglądać w ogóle.
Albo mam lagi, albo... Dobra, jest, dobra. Ej, fuck, uciekł mi.
<laughs>
Albo ja mam lagi. Zaciąłem się w kowadle. Właśnie to ja go uderzyłem.
O, widzę. Kowadło, kowadło, kowadło.
A ja się zaciąłem w kowadle, czaisz to.
Domyślam się. What? No kowadło mi spierdziela, ej.
O, kowadło się ma.
Co tu się dzieje? What? How? Ty byłeś 20 kratek od niego.
Wygraliśmy!
What the hell? Już?
Dobra, nagrywamy drugą rundę.
What?
<laughs> Nagrywamy.
Dobra, to chodź, idziemy, od razu wejdziemy na jakąś arenkę. Dawaj znowu na dwójkę. Poczekamy sobie chwilę.
Porozmawiajmy o polityce, dobra.
No i teraz to będziemy czekać.
Proszę. Nie, drożdżyka.
Nie, nie znam się. Napisz, że na dwójce nagrywamy, to może przyjdę, lol.
Kto chce być na YouTubach?
Na 2.
<laughs> Na YouTube, na YouTube.
Ciekawe, czy ktoś zacznie wbijać, czy zaczną mnie wyzywać.
Stawiam na oba. Ale coś chyba nigdzie chce bić.
Chacia, chacia.
Może się jeszcze arena nie skończyło. TheCreativePL, ktoś cię tam ten woła, lol, nie wiem, what. O, jest jedna osoba. Jeszcze 5 osób. A ja mam takie klaciory po prostu, że... Klacioszki, pamięcioszki, lol.
Gdzie jest? Nie ty. Droździk, stój, stój.
Skaczę sobie dookoła.
Stój.
Nie. What the fuck? Co? Ta.
Chodź do kampu, chodź. Do kampu.
Pierdalaj, nie będziesz na mnie gwizdał. Nie psie.
Nie Podobno to lubi.
Nie, bo mnie zgwałcisz. O, 30 sekund zostało. O, ludzie wbijają.
Skaczę naokoło.
Gdzie ty jesteś?
Jestem teraz, skaczę. Wróciłem tam, gdzie byłeś.
Nie. Tak oficjalnie nie.
A widzicie, ludzie, jak ja mam lagi, przy czym muszę grać, chociaż teraz chyba mam najszybszy internet od wielu lat. <laughs>
Ja nie mam lagów, ja mam kurde klatkowanie straszne. Mi spadają klatki, ja widzę na tym, bo jak krzyna mam, to mam w prawym rogu ten pokazywanie tych klatek. Normalnie mi spada czasami do 3, 4, a potem znowu jest te 70.
Ja teraz mam 100...
No.
Ej lol, jestem...
O, jestem fajnym blokiem, idę w fajne miejsce, mam tu fajną kampę.
Ej. Ja jestem w tym... Tak wiesz, w nicości. Mam takiego latka. Z liśćmi.
Kim jesteś? What?
Słyszałeś mówienie?
What the hell?
Da się tu być, czekaj.
Słyszałem.
Dobra, dedam, bo <laughs> okazało się, że miałem lagę, dobra.
Tak, i teraz najbardziej ekscytujący.
To będzie jeszcze bardziej ekscytujące. Spróbuję zniszczyć blok pod sobą, bo zawsze jest taki magii.
To...
Okej.
Tak.
O, widzę drewienko.
Tak, a po prostu tego beacona na pewno nikt nie zauważy.
Tak samo jak tamto.
On jest tak świetnie ukryty.
<laughs>
I cię widzę. O, klatki, Jezu, 4 klatki mam. No, bez kiedy tamten crafting, nie?
No widzę.
Ale masz ściny, widzę. Stajesz w jednym miejscu i potem jesteś zupełnie innym.
What the hell? Widzę.
What the hell? Taki teleportation, no jakbyś kompasu używał.
Lol, chyba zdedam. Nie, nie zdedam.
Już myślałem, że ty... Dedniesz.
Nie no.
O. Ile masz tych zabójstw?
Nie wiem. Time 0.
Lol.
Tam dać. Aha, dobra. Ej, Creative, tam jest ten, za tym drzewem tam jest taki ten beacon na bookshelfach.
Gdzie?
On tam las gdzieś. No chyba, że już uciekł.
No.
Masz takie drzewo, które jest z innych liści zrobione. To za nim jest taki beacon na bookshelfach. No, brawo.
Gdzie jesteś? A czym jesteś?
Nigdzie. <laughs> Ja jestem... No, już wiesz.
A, jesteś...
Lol, ale słaby parkurowiec nie doskoczył.
Ja myślałem, że jesteś blokiem.
A tak. Kurde, nie wiem. Jeszcze 220 sekund. Może mnie nie znajdą, może wygram.
Jesteś...
No.
A widzisz mnie?
A widzę, że tu się kilku ich kręci koło mnie razem z tobą. Widzę, widzę.
A, to jestem daleko.
Skaczesz po takich dwóch dyniach, już nie. Teraz jesteś koło tego drzewka. Teraz poszedłeś znowu tam. I wskakujesz na tym takim dziwne coś. Jesteś na dyni. <laughs> I teraz jesteś na takim żywopłocie wysokim.
No właśnie. Wiesz to gdzie?
Ol cię cofło. O Jezu.
A to myślałem, że tylko mi...
No. Tak nagle sru do tyłu.
Bo to wszystko przez Move Plusa. Muszę go odinstalować.
No na pewno, no. No mówiłem ci, że Move Plus i Nodus to jak naraz będziesz miał uruchomione, to coś się będzie dziać.
No może, ale na razie tak... Na razie nikt tego nie wykrył.
Idź sobie stąd. Idź sobie stąd.
You seem nice.
Lol, razem z tym gościem przyszliście centralnie jakby obok mnie, lol. Nikt nie zauważył. To jest piękne. To jest piękne.
Have a good one.
I tak stoisz na tym żywopłotku z tym mieczykiem, taki biedny i nie wiesz, o co O kurwa.
<laughs>
<laughs> What? Ej, what the fuck?
A gdzie byłeś?
Jak on mnie... Ja, jaki typ? Ja byłem liściem na drzewie, lol.
LOL. LOL.
Taka prosta kampa.
Ty, widzę. Ja się następnym razem kryję.
To jest prosta kampa, ale dobra.
Dzięki. Pieprzę.
Spoko, to będę wiedział, gdzie jesteś.
Tak w ogóle...
Dobra.
<laughs> Ale nie samoręcznie.
<laughs> What?
W ogóle to pozdrawiam mamę.
No to inaczej w tej chwili nie dam rady.
No, tych seekerów jest za dużo w pomieszczeniu.
Chyba że do mnie przyjedziesz, lol.
Zazwyczaj się każdy chłopak tym.
Oh man, it's fading out. Why is it doing that?
No, uwaga, 5 kratek na bombę.
Ja nie chciałem.
You seem nice. Freestyle Friday number 3.
We're just getting started.
<laughs> What?
2010.
To może któryś dyń jest nieprawdziwy może.
I gotta go drink some bourbon.
No, znowu miałem
Have a good one.
Dobry.
miejscówkę.
Że tutaj nie lubię szukać, tutaj nie znam. Dobra, co jest to?
We all wanna be.
What?
Talk to them, Regina.
Aha.
Regina, please tell them.
Ej, what? Oni się skampili tutaj, naprawdę?
Tell them what I can't.
Lol, oni się skampili chyba w tym, w obrazie.
It's not recant.
I teraz już nie mamy szans ich ten zabić.
No widzę, widzę.
Whatever that means.
Przecież ja tu tak przez obraz patrzę.
Oh man, it's fading out right.
Znaczy, w obrazie, za obrazem.
Go to edouble.com.
Najlepsza kampa ever.
What?
You seem nice.
Prawda.
Freestyle Friday number 3.
Nie, to jest akurat bug
Just getting
Zejdź, bo jestem w twojej głowie, jesteś pusty.
taki, że...
2010. I gotta go drink some bourbon.
What? No i co? To już tego nie wygramy. Ale kijowo.
Whatever that means. Oh man, it's fading out.
No to co, to 55 sekund będziemy tak czekać sobie?
Tak, chodź sobie pochodzimy, chodź do basenu, chodź, chodź.
Go to edouble.com. You seem nice.
Chodź sobie. O, ja
Skocz na mnie.
Freestyle Friday number 3.
sobie wskoczę, o, tak, z trampoliny.
Just getting started.
<laughs>
2010. I gotta go drink some bourbon.
Tak.
What?
Have a good one.
Tak.
Lola.
Chciałbym coś powiedzieć,
What? Kowadło włączyłem.
Freestyle Friday.
Kurde, tego gościa się dało chyba.
że jeśli ktoś chciałby mi zrobić intro, to nowe, to ja nic nie będę mówił.
Just getting started. 2010. I gotta go drink some bourbon. Have a good one.
No,
Może go trzasnę przez ten obraz, lol.
jestem w gabinecie Piterki.
2010. I gotta go drink some bourbon. Have a good one.
Kurde, no nie da się. What?
Some bourbon.
Dobra, to zostało 10 sekund, no i kij. Tam coś jest, to się nie da wejść w ogóle. Tu pływam sobie, topię się, nie.
Okej, teraz to przegraliśmy, to kończymy nagrywanie, czy jeszcze jedno?
What? Dobra, wygrali, więc... Nie no, kończymy już, dobra, bo już ten, czekaj, tylko sobie ludzie włączę, ale będzie lag, uwaga ludzie, będzie lag! A nie było aż tak strasznie. Gdzie jesteś? Chodź tu się pożegnamy ładnie. O Jezu, jakie ściny.
O, mam laga.
What the fuck?
Gdzie jesteś? Chodź po te takie przywileje VIP-a. Halo. Dobra. F5 i...
Ludzi tak laguje.
O.
Dobra.
Siemka.
Tak, dobra. To na ten odcineczek to będzie tyle. Tak, dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy na kolejne. Na razie.
<laughs>